Siemaneczko, witam was w szóstej części naszego maratonu. No i dzisiaj gramy w najbardziej wkurzającą grę na świecie. Jest ze mną.
A 11x.
Tak jak teraz widzicie, mamy dwie perspektywy i poczekajcie jeszcze chwilkę, muszę jedną rzecz zrobić. I Arka coś ściszy trochę za głośno, okej.
Mhm.
I dajemy start. Nie wiem, może ty już też dałeś. Ogólnie w tej grze chodzi o to, że mamy odwrócony kursor, no i trzeba na odwrót jechać tak naprawdę myszką, więc no może być ciekawie.
Mhm.
I zobaczymy, kto będzie miał mniej śmierci i większy level na koniec odcinka, który będzie trwał 15 minut, więc po 15 minutach...
Aha.
Jest!
Aha.
Przeszedłem! Next level! No i to się rozumie.
U mnie, nie wiem, laguje okropnie tą grę, nie wiem, pierwszy raz z nią gram, nie wiem, o co chodzi.
Bo ja też pierwszy raz z nią grałem, ale już kiedyś ją widziałem, ona jest dosyć fajna. A mi już ściąga...
Aha, nawet gry nie mogę uruchomić, tylko słyszę dźwięk porażki.
Jak nie możesz uruchomić? Bo ty kursorem nie możesz ruszać.
No nie.
Uruchomij, nic nie ruszaj kursorem, naprawdę.
Aha. To u mnie witacie po krótkiej przerwie.
No i poczekaj. Dlaczego po krótkiej? Co się stało? A nie może być krótka przerwa, bo ja muszę mieć dwie perspektywy.
Dobra, czekaj. Aha, bo ja ruszam kursorem. Jakie buty?
No właśnie. A robiłeś przerwę w nagraniu, czy nie?
Nie.
No, fajnie. To mówię, że trzeba... Nie przejmujcie się, ja też w to lamię. Okropnie w to lamię. Jest to jedna z najtrudniejszych gier, bo...
O Boże. To się nie da grać.
Czwarty level. Ogólnie pewnie podliczę wszystkie śmierci, kto będzie miał mniej oczywiście, ten wygra.
Aha. O.
I kto będzie miał wyższy level. No nie. To będzie trudne, to będzie trudny level. Powiem ci, czwarty level jest tak dosyć trudny. Szkoda, że nie ma liczniku śmierci już ogólnie.
Ja pierwszego nie mogę przejść.
Pierwszy jest prosty.
<laughs>
Dobra, poczekajcie. Teraz ja muszę się zastanowić przez dłuższy czas. No i tak się przechodzi to. Tak się to przechodzi.
Tędy, tędy.
Dobra. No nie, dlaczego to przeszedłem?
Aha.
Ale będzie ciekawie, bo będą też dwie perspektywy, więc to będzie naprawdę fajne.
Ja mam, o Boże.
A ja wyjechałem aż z obszaru gry, tak się przestraszyłem. No i you failed, nie wierzę w to, wyjechałem już kursorem. No na nagraniu nie widać, ale wyjechałem.
Masakra.
Nie, gra jest fajna.
Masakrycznie bardzo trudno. Nie!
Piąty level.
You failed.
Na którym levelu jesteś?
I pierwszy mi się z miejsca ledwo ruszał.
Będzie bardzo ciekawy odcinek.
Tak, u mnie będziecie widzieć.
No to tak samo będą dwie perspektywy jak ten odcinek, co widzieliście tak naprawdę wczoraj o 12 godzinie. Bardzo też ładnie wyszedł. Tylko że no, zrobię nawet tło tak naprawdę.
U mnie będziecie mogli sobie widzieć wkurzający napis You failed.
No nie, ja też mam teraz You Failed. Na piątym levelu jest trudno. Poczekaj, możesz mnie teraz ściszyć sobie na TS-ie? Ja teraz też nic nie robię i poczekam na ciebie, okej? Bo się teraz słyszę. Tam, że okienko TS-a będzie widać, to się nie przejmuj, bo to się przeżyje.
Volume.
Ja też musiałem cię ściszyć, bo byłeś teraz za głośno i w ogóle, no nie.
Idź, panie Tesie. Aha, no. Już jest.
Dobrze, dziękuję. Start, no jest okej. Dobrze, przechodzę i...
No jedziemy.
No i teraz jest fajniej trochę. Wiesz, bo miałem swoje echo. Nie, no nie wierzę w to, to będzie trudny level. W ogóle nie mogę kliknąć przycisk start, no nie?
Aha.
Na tym levelu trochę razy zginę, tak mi się zdaje. Ale tak tylko trochę mi się zdaje. W ogóle ja mam myszkę krzywo położoną. Poczekajcie, to muszę myszkę ustawić tak idealnie równo i będę... Linijkę sobie aż przyniosę, żeby tak równiutko, wiecie, chodził.
Nienawidzę tej gry.
Ona jest wkurzająca. Ale właśnie taką chciałem znaleźć, no nie?
Nie wiem, nie wiem. U mnie jest napis ciągle you failed na podglądzie.
Nie.
Ciągle. Nie nagrywał jakby gry, tylko ciągle you failed.
Ups. Ups. A mi się jak ci nie nagrywa? To jak ty możesz podgląd mieć?
Bo coś mi się tak zdaje, że mi nie nagrywa, ale zobaczymy. Czy nagrywa, nagrywa, ale jakby gry ma.
To...
Ale zobaczymy.
No to niestety może będzie jedna perspektywa. Ale ty nie masz podglądu, przecież w Akrzynie podglądu nie ma.
Zobaczymy. Nie ma, ale po prostu jak ja widzę, że na nagraniu będzie półtora klatki, no to...
A. Znaczy, na tym twoim, tym tam całym, jak to się nazywa, Trackmanii, no też nie było rewelacji, ale no... Na piątym levelu... Dobrze, mamy już 5 minut, jeszcze 10 minut! Równo 15 minut tak naprawdę chcę tego nagrać, żeby było po prostu, wiesz, po 15 minut ich to ma lepsze punkty. Jakoś też, nie wiem, obliczenia zrobimy na koniec się wklei.
No.
Dobra, jedziesz. No nie wierzę, w to już byłem na tym drugim.
Ale ta gra jest wkurzająca.
A ja nie mogę.
Nie wierzę w to. Może ja na podkładce będę jeździł, bo bez podkładki gra ma. Może na podkładce to jest lepiej.
No, gdzie jest moja podkładka? A tu jest.
Dobra. Na podkładce idzie mi przynajmniej gorzej. Mi się bardziej myszka zacina.
Szkoda, że nie widać mojej kamerki, jaką ja mam fajną podkładkę.
Ja też mam bardzo fajną podkładkę. W ogóle pierwszą podkładkę, jaką ja miałem, to była podkładka zrobiona z tylnej kartki zeszytu.
No i od razu lepiej. <laughs> Też taką miałem.
Była bardzo profesjonalna na pewno.
O nie, nagrał mi mój pasek!
No to co? No nie wierzę w... Jaki pasek?
No bo kliknąłem sobie przez... Kurde, nie ta strona podkładki.
No to... Dobra, mówi się trudno, no kurczę, no nie ma problemu. My to nie profesjonaliści, chociaż ja na profesjonalistę idę. <laughs>
23 FPS, no dobrze. No, no nie!
Może sobie tak poczekam. Przecież to wiesz, jeszcze zostało nam dokładnie... Nie powiem ci dokładnie, bo jeszcze jest kilka sekund, więc zaraz ci powiem.
Ja nie mogę.
No i zostało nam 8 minut. Na pewno się cieszy z tego powodu.
I jak najbardziej, kurde, że przy samym końcu cię zginęłem.
A który level? Się zapytam.
Drugi, bo ten, no.
Ło, to już widać, że... No nie, mogłem poczekać, aż to w dół zjedzie. Nie lubię już tego.
Zjechałeś w dół.
Dobra, jedziemy. Jedziemy.
Dzisiaj jeszcze będzie filmik na moim kanale.
Tak?
Może nawet chyba stworzę własny mod do tej gry. Ja nie wiem.
Do której? Do jakiej?
To będzie niespodzianka, to będzie gigantyczny powód, normalnie. No. Tylko czy on będzie?
U mnie dopiero jest niespodzianka.
Będzie.
No to jest niespodzianka. Ja nigdy nie gram w trudne gry, które mnie wkurzają na odcinkach. No oprócz Cat Mario, w którym naprawdę...
O! Właśnie. No, Cat Mario, to będzie... No, to będzie fajnie.
No nie wiem.
Potem pogadamy o Cat Mario.
Cat Mario przy tym jest bardzo proste.
No. I właśnie będę ją chciał przejść z tobą na odcinku.
Czy ja już mam drugi level, więc znaczy pierwszego to nie mogę zresetować nawet w ogóle. Ogólnie jeszcze nie wiem, jak będziemy naliczać, ale uznajmy, że nie wiem, za przejście levelu będziemy mieli po ile punktów? Po 10 punktów, po 10 punktów za przejście, a za zginięcie minus 1 punkt.
No, nie wiem. No. Aha.
Wydaje mi się, że to 10 punktów to i tak jest mało. No ale dobra, niech będzie. I kto będzie miał lepszy bilans. Pomyśl, że ja będę musiał na dwóch filmikach policzyć wszystkie, ile razy my zginęli.
<laughs>
Także miło.
Niestety nie ma tutaj licznika. No jak ja jestem smutny z tego powodu. Na pewno ten level da się jakoś przejść. Tylko jak? Nie wiesz, no. Nawet nie mogę kliknąć przycisk start, a to jest już najbardziej wkurzające. Teraz się mega skupiam. I to mi wcale nie wychodzi.
Ja też? No nie, zginąłem.
Dobra, już jest coraz lepiej. Było za dobrze. Nie no, fajnie nawet.
Chyba twórcy tej gry zbankrutują po tym odcinku.
Znaczy, no tak. Ogólnie tak ci powiem, że pierwszy raz, kiedy wszedłem, też taki miałem, że nawet nie mogłem wyjść kursorem z miejsca startu na pierwszym levelu, bo ja już pierwszy level przechodziłem, więc dlatego tam miałem łatwiej. No ale fajna jest gra ogólnie. Nie, no nie wierzę w to, no czemu ta myszka tak krzywo chodzi?
Nie wiem. No, podkładka mi spadła dwa razy.
Może ja poczekaj, może ja będę dwoma ręcami grał.
Dwoma ręcami.
Ty, ale idzie lepiej. Tylko poczekaj, ja muszę sobie oczyścić całe biurko.
Ty, myszka mi zginęła.
No bo jej nie ma. Dwoma ręcami grałem i... Oj, nie to, nie to, sorki. To nie miało być to kliknięte. Dobra, i usta... Powiem ci szczerze, że dwoma ręcami nie idzie wcale lepiej. No nie wierzę w to, jestem za wolny po prostu w tej grze i tyle.
Nie, ja po prostu już nie gram nigdy więcej. Wolę Mario.
Dobra, mamy jeszcze ogólnie 4 minuty, ja jestem na piątym levelu. Nie wiem, czy mi się będzie chciało śmierci liczyć, naprawdę. Ewentualnie zrobię po prostu na koniec bilans śmierci, bo to będzie chyba trudne, żeby robić za każdym razem zmieniającą się cyfrę. Bo by było chyba z 50 nowych tekst boxów.
Tekstboxów. Sandboxów chciałeś powiedzieć.
Nie, tekst, bo to tekst boxy się tworzy w Adobe Premierze.
Wiem.
No nie, znowu nie ta strona, do czego mi się wbili sterowanie?
Wkurza cię ta gra?
Nie, mnie nie. Jestem człowiekiem, który w ogóle się nie wkurza. Było to widać w Cat Mario. Jeżeli ktoś nie widział, to może zobaczyć, bo cały czas odcinek jeszcze jest.
O ja. A może na swoim kanale się pojawi drugi, i trzeci, i piąty, dziesiąty, 15.
Taki. Z Cat Mario oczywiście, jak będzie dużo łapeczek w górę, to będzie kolejny odcinek, ale przy dużych ilościach łapeczek. Tam ile mówiłem? Około 10 chyba tak jakoś było.
No chyba nawet tyle jest już.
Tak? No nie wierzę w to. Już będzie trzeba kolejny odcinek z tego nagrać.
I wojna.
Nie, ja w to nie wierzę.
Ja to rozwalę zaraz, ja to rozwalę zaraz, coś mi się stanie, kolego?
U mnie jest 12 minuta nagrania, jakby co.
U mnie jest też 12, więc mówię, do 15, znaczy u mnie jedziemy do 15, bo ja muszę być 15 i się kończymy, żegnamy i tak. Więc jestem na piątym levelu, nie idzie najgorzej. Ja chyba, jak ja to policzę, to ja chyba przez miesiąc o matematyce nie będę musiał robić.
<laughs>
Naprawdę. Jeśli pani da takie, wiesz, permisję na siedzenie.
No.
Tyle, ile brakło, no czego to jest na odwrót? Dobrze, teraz poszło ładnie. Jeszcze są 3 elementy. Na którym levelu jesteś?
Drugi.
Drugi level. No, wiesz, odcinek po twojej stronie będzie na pewno... Znaczy odcinek. Twoja perspektywa będzie bardzo ciekawa i interesująca na pewno. Podobnie jak Trackmanii. Znaczy nie, no, FPS-ów jest trochę. No przy tej grze tyle FPS-ów nie trzeba, więc... Jak ja się coś zaczynam odzywać, to ta gra mnie po prostu nie lubi. Nie, no ona chce ewidentnie, że nic nie gadał.
Mówili.
Patrz, jeszcze w prawą stronę przyjadę, ale już w lewą za żadne skarby świata. No nie wierzę. W prawą stronę to jadę, no i teraz nawet w prawo nie mogę jechać, no brawo, no.
Brawo gra, brawo.
Jakby nie to, że mówiłem, że to musi być jako szósty część maratonu, no to bym nawet tego nie wrzucał, wiesz? Ale że nie mam już filmiku, a z tobą inna gra raczej ciężko będzie nagrać. Więc to muszę...
No, takie Cadmavio możemy nagrać.
Też pojedynek?
Mavio możemy nagrać jak chcesz.
No nie wierzę, jeszcze z pół minuty.
Mam pomysł. Dobra, mam pomysł.
Jeszcze z pół minuty, jeszcze z pół minuty. Dobra, u mnie jeszcze pół minuty,
U mnie też.
więc czekamy. Dobrze, miło. Jak ja lubię w to grać.
Ojej. Już chyba będziemy kończyć.
Proszę, u mnie jest 15 sekund, więc jadę tak do końca, do tych 15 minut. Znaczy nie wiem, ile u ciebie będzie, bo to ty możesz inaczej tam mieć nieco ze startem, to kilka sekund jest opóźnienia, no ale... Dobra, no i jest 5 sekund, no więc ja już mogę zaczynać się żegnać, bo to już nie ma żadnego sensu.
No.
Udało mi się przejść w całej grze 4 levele, piątego nie mogłem przejść i no nie przejdę go za żaden skarb świata. No i to będzie ostatnia część tego maratonu, który no naprawdę trwał 3 dni, po 2 odcinki, to jest średnio tak, no dla niektórych to tam mało, ale no jak dla mnie to i tak jest dużo. No i ile, podsumuj ty swój odcinek ten. Mniej więcej...
No więc to...
No.
Ile leveli przeszedłeś i mniej więcej ile śmierci miałeś? Ja powiem, że tak mniej więcej w 100 śmierciach się może zmieściłem.
Ja się zmieściłem chyba w 48.
Liczyłeś.
No, coś koło tego. No i... A, przeszedłem dwa poziomy. No, jest ogólnie to.
Dwa poziomy, czyli jesteś na trzecim. Okej. No więc to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was w sumie chyba już jutro na odcinek taki normalny, bez maratonu. Dzisiaj był ze mną.
Arek11x.
Więc pa, do następnego odcinka.